Witajcie. Na dzisiaj przygotowałam dla Was bardzo interesujący wzór ażur z warkoczem. Przełożyłam to tutaj na dłuższy drut, dlatego tylko, żeby Wam to pokazać w całej okazałości, można tak powiedzieć, ponieważ zrobiłam tutaj 4 raporty. Jest to dosyć szerokie. Ja może to tak rozciągnę, żebyście widzieli, jak ten wzór wygląda. Jak widzicie, tutaj mamy ten, o tak jest lepiej widać. Tutaj mamy ten ażur, a po środku mamy te warkocze. Ten wzór jest bardzo łatwy do zrobienia, mogę powiedzieć. Bardzo szybko się go robi i składa się tylko, już Wam pokazuję ten szkic. Tutaj zrobiłam niepotrzebnie, chciałam zrobić na tej kartce 2 raporty, ale ponieważ robię jedno oczko, to jest 1 cm, dwie krateczki, dlatego nie zmieściło mi się tu, a więc mamy tylko to do tego miejsca. Może w ten sposób zrobię, jest łatwiej wtedy. Popatrzcie, ten wzór składa się tylko z 8 rzędów i z 17 oczek. 17 oczek to jest jeden raport. Tutaj mamy na początku oczka lewe, następnie w ten sposób oznaczam oczka prawe. To są tutaj oczka, którymi będę robiła ten warkocz. To zaraz Wam pokażę. Znowu oczka lewe. Tutaj mamy dwa oczka razem ze skłonem na lewo przeciągnięte. Narzuty i dwa oczka razem ze sobą ze skłonem na prawo. To wszystko Wam zaraz pokażę. Jak widzicie, w sumie ten wzór nie jest trudny do zrobienia. Tutaj tylko pomimo tego, oprócz tego ażuru, dochodzi nam pomiędzy tym ażurem warkocz. Jak widzicie, tutaj są te dwa warkocze i po środku mamy, ja to może w ten sposób przeciągnę, przedobrzyłam i zrobiłam, żeby Wam lepiej to pokazać, zrobiłam 4 raporty. Wydaje mi się, że 3 by wystarczyły na te druty. No nic, jakoś sobie poradzimy. Popatrzcie, tutaj macie ten ażur i pomiędzy są te te warkocze. Ja tutaj robiłam jak zwykle z Charisma Dropsa. Grubość robiłam te raporty tutaj robiłam igłami o grubości 4 mm. Teraz mam trochę grubszą tą igłę i dlatego to się troszeczkę bez mocnego rozciągania. Już Wam mówię, ile centymetrów mam przy czterech raportach. Jeden raport to jest 17 oczek plus 2 oczka brzegowe. A więc jeszcze raz. Zrobiłam tutaj 4 raporty. Jeden raport to jest 17 oczek. Robiłam drutami o grubości 4 mm, włóczką Dropsa Charisma, która jest również 4 mm. I przy tych czterech raportach wyszło mi około 30 cm. Bez mocnego naciągania mam około 30 cm. Tak, bo tam są jeszcze te dwa brzegowe, 30 cm. Na wysokość robiłam 3 raporty. 3 raporty. Na raport mamy 8 rzędów. Tutaj zrobiłam 2 rzędy samymi oczkami prawymi, tylko dlatego, żeby to mi się tu nie zwijało. A więc to odejmę i mam około 10 cm. Przy trzech raportach na wysokość mamy 10 cm i 4 raporty na szerokość mamy około 30 cm. Ten wzór, ten szkic, jak zwykle możecie sobie wydrukować. Wstawię to na Facebook i możecie to sobie skopiować i wydrukować, i jak macie to przed oczami, to oczywiście o wiele łatwiej się to robi. W tej chwili znowu mam Charizmę. W tym wypadku, w tej chwili mam to w kolorze moim ulubionym, można powiedzieć, a właściwie bardziej ulubiony mojej córki kolor, to jest kolor musztarda, tak to się nazywa. Przerobiłam już te dwa rzędy, też mam czwórki i ta włóczka też jest na druty o grubości 4. Przerobiłam już tutaj dwa rzędy samymi oczkami prawymi. Potrzebujecie jeszcze igłę, żeby tą specjalną albo zwykły drut może być, żeby zrobić ten warkocz. Rozpoczynamy pierwszy rząd jednym oczkiem lewym. Pierwsze oczko to jest oczko brzegowe, to nie przerabiam, to ściągam. Następnie mam jedno oczko lewe, Kolejnych 6 oczek to są oczka prawe. Raz, dwa, trzy, cztery, 5 i 6. Oczko lewe. Dwa oczka razem ze skłonem na lewo przeciągnięte. Jedno oczko zdejmujemy, jedno oczko przerabiamy na prawo i to zdjęte, nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. Oczko prawe narzut, oczko prawe narzut, trzy oczka prawe, raz, dwa i trzy. I dwa oczka razem ze skłonem na prawo. Tu wbijamy się od tej strony i przeciągamy naszą włóczkę. To był pierwszy raport. Rozpoczynamy drugi raport. Razem będziemy robili dwa raporty. Rozpoczynamy oczkiem lewym. Następnie mamy 6 oczek prawych. Raz, dwa, trzy, cztery, 5 i 6. Znowu oczko lewe i dwa oczka razem przeciągnięte. Jedno oczko zdejmujemy, nie przerabiamy. Drugie przerabiamy na prawo i to zdjęte, nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. Jedno oczko prawe, narzut. Oczko prawe, narzut. Trzy prawe oczka, 2 i 3. I dwa ostatnie to są dwa oczka razem ze skłonem na prawo. Tu wkuwamy się od tej strony i przeciągamy włóczkę w ten sposób. Może jeszcze raz, bo to jest na początku i dobrze jest, jak sobie to troszeczkę poluzujecie, albo z tej drugiej strony, z tej lewej strony robicie te oczka troszeczkę luźniej. Widzicie, to jest trochę za mocno i dlatego mam problemy z przeciągnięciem teraz. I ostatnie oczko to jest oczko brzegowe. To był rząd pierwszy, rząd drugi przerabiamy tak, jak oczka schodzą z drutu. To znaczy tam, gdzie mieliśmy oczka prawe, tu w parzystym rzędzie będą to oczka lewe, tu gdzie było oczko lewe, będzie oczko prawe. Wszystkie oczka, które przerabiamy razem ze sobą, przerabiamy w parzystych rzędach na lewo, jak również narzuty przerabiane są na lewo. Jesteśmy w tej chwili w trzecim rzędzie i rozpoczynamy nasz pierwszy warkocz. Pierwsze oczko to jest oczko brzegowe, zdejmujemy, przenosimy bez przerabiania. Kolejne oczko to jest oczko lewe. Następnie mamy trzy oczka, zdejmujemy z lewego drutu na drut pomocniczy i zostawiamy przed robótką.
Kolejne trzy oczka przerabiamy całkiem normalnie na prawo. Raz, dwa i trzy. Następnie te trzy oczka tu przenosimy z powrotem na drut lewy i również te trzy oczka przerabiamy na prawo. Raz, dwa i trzy. Kolejne nasze oczko to jest oczko lewe. Następnie mamy dwa oczka razem ze skłonem na lewo. Jedno zdejmujemy, drugie przerabiamy na prawo i to nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. Następnie mamy narzut i trzy prawe oczka. Raz, dwa i trzy. Kolejny narzut, dwa prawe oczka. Momencik, to mi zeszło. Raz i dwa. I dwa oczka razem ze skłonem na prawo. Wbijamy się tu od tej strony i przeciągamy włóczkę. To był pierwszy raport. Rozpoczynamy drugi raport od oczka lewego. Następnie trzy oczka przenosimy na drut pomocniczy. 2 i 3. I zostawiamy przed robótką. Kolejne trzy oczka przerabiamy całkiem normalnie na prawo. Raz, dwa i trzy. No i teraz zdejmujemy te trzy oczka z drutu pomocniczego, przenosimy je z powrotem na lewy drut. Raz, dwa i trzy. I również te trzy oczka przerabiamy na prawo. Jedno oczko, drugie i trzecie. Kolejne oczko to jest oczko lewe. Dwa razem przeciągnięte. Jedno zdejmujemy, jedno przerabiamy na prawo i to zdjęte przeciągamy nad tym przerobionym. Następnie mamy narzut, trzy oczka prawe, Narzut, dwa prawe i dwa razem ze skłonem na prawo. Wpływamy się tu od tej strony i przeciągamy. Ostatnie oczko to jest oczko brzegowe, to przerabiam na lewo. To był rząd trzeci, w którym robiliśmy już nasze warkocze. Rząd czwarty przerabiamy tak, jak oczka schodzą z drutu. Rząd piąty. Rozpoczynamy oczkiem brzegowym, a następnie mamy znowu oczko lewe. Oczko brzegowe i oczko lewe. Kolejnych 6 oczek przerabiamy na prawo. 3, 4, 5 i 6. I znowu mamy oczko lewe. Dwa oczka razem przeciągnięte. Raz zdjąć, przerobić i przeciągnąć nad tym przerobionym. Kolejne 3 oczka to są oczka prawe. 3. Następnie mamy jeden narzut, jedno oczko prawe. I znowu jeden narzut i znowu jedno oczko prawe. Pamiętajcie o tych narzutach, to jest ważne. Następnie dwa oczka razem ze skłonem na prawo. I to był w piątym rzędzie pierwszy raport. I rozpoczynam drugi raport oczkiem lewym i 6 oczek prawych. 3, 4, 5, 6. Oczko lewe. Następnie dwa przeciągnięte, jedno zdejmujemy, drugie przerabiamy na prawo. To nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. 3 oczka prawe, raz, 2 i 3. Jeden narzut, jedno oczko prawe, jeden narzut, jedno oczko prawe i dwa oczka razem ze skłonem na prawo. W ten sposób. I przeciągamy. Ostatnie oczko brzegowe przerabiam na lewo. To był drugi raport w rzędzie piątym. Szósty rząd przerabiamy tak, jak oczka schodzą z drutu. Jesteśmy w siódmym rzędzie i rozpoczynamy jak zwykle oczkiem brzegowym i jedno oczko lewe. Następnie mamy znowu 6 oczek prawych, 4, 5 i 6. Oczko lewe Dwa razem przeciągnięte, jedno zdejmujemy, drugie przerabiamy, przepraszam, i to zdjęte nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. Dwa prawe oczka, jeden narzut, trzy prawe, jeden narzut i dwa razem ze skłonem na prawo. Jeszcze raz. I to był pierwszy raport. Rozpoczynamy siódmy rząd znowu, drugi raport rzędu siódmego oczkiem lewym. 6 oczek prawych, 3, 4, 5 i 6. Jedno lewe oczko, dwa razem ze skłonem na lewo przeciągnięte, dwa oczka prawe, raz i dwa, jeden narzut, trzy prawe i ostatnie dwa oczka w drugim raporcie w rzędzie siódmym przerabiamy razem ze skłonem na prawo i oczko brzegowe. To był siódmy rząd. Ósmy rząd przerabiamy tak, jak oczka schodzą z drutu. Przerobię to razem z Wami. Tu mamy te dwa, które były razem ze skłonem na prawo. Przerabiamy na lewo i tak dalej. My tutaj mamy w sumie prawie wszystkie lewe oczka. Tu pamiętajcie o tych narzutach. To jest bardzo ważne. W poprzednim rzędzie mieliśmy narzut i tu przerabiamy go też, przerabiamy to oczko na lewo. Lewe, lewe, lewe. Tu wychodzi nam oczko prawe. To jest to oczko, które tu przerabialiśmy w poprzednim rzędzie na lewo, więc ono tutaj wychodzi nam jako prawe oczko. I znowu mamy lewe, lewe. To jest bardzo dobrze widoczne, dobrze jest widać, jakimi oczkami musicie tu przerabiać. Popatrzcie, tu znowu wyszło prawe oczko, więc to przerabiamy na prawo. Lewe, znowu był narzut i ten narzut też przerabiamy na lewo.
Jak widzicie, ten wzór nie jest, znowu prawy, nie jest bardzo trudny. Jest w jednym raporcie na wysokość macie tylko jeden raz warkocz. No, jeden raz jest warkocz i ten warkocz też jest, widzicie, bardzo łatwy do zrobienia. I tu mamy oczko prawe i oczko brzegowe. To był ósmy rząd. Bardzo ważne, żebyście pamiętali, jest to, żeby robić te narzuty i na lewej stronie, żeby przerabiać tak, jak oczka schodzą z drutu. To nie jest tutaj skomplikowane, bo tutaj macie tylko lewe oczka i tu lewe, więc na tych parzystych stronach one są jako prawe oczka, a reszta wszystko to są lewe oczka. Po przerobieniu może jednego raportu to tak dobrze nie jest widać, dlatego przerobiłam tam kilka raportów na szerokość w tym fioletowym, tutaj, z tej fioletowej włóczki, którą mam. I tutaj to jest o wiele lepiej widoczne, jeżeli macie trochę więcej tych raportów. Widzicie, to jest bardzo fajny wzór, bardzo łatwy do zrobienia. Mam nadzieję, że nie będziecie mieli z tym problemu. Czy to jest dla początkujących? Nie wiem, trudno mi to powiedzieć. Jeżeli potraficie robić prawe oczka i lewe oczka, to ja osobiście zabrałabym się za to na waszym miejscu, jeżeli dopiero początkowymi jesteście początkowymi dzierganiami, nie wiem. <laughs> Jeżeli jesteście na początku swojej kariery, <laughs> tak można powiedzieć. Czasami plącze mi się ten jęzor. Bo w sumie tutaj macie tylko ten jeden raz ten warkocz. Poza tym są to wszystko bardzo łatwe oczka. Mam nadzieję, że do czegoś będziecie mogli wykorzystać ten wzór, ponieważ tutaj mamy warkocz, to powiedziałabym, że nawet na ciuszki, na rzeczy, na tą porę roku w tej chwili, na coś lżejszego, jak widzicie, nie jest on taki aż za gruby, tylko w tych miejscach, gdzie ten warkocz jest. Ok, to chyba wszystko na ten moment. Więcej nie będę Wam zawracać głowy.
Tak jak powiedziałam, to możecie sobie skopiować i wydrukować. Ja tutaj chciałam przedobrzyć, tak jak powiedziałam na początku, chciałam dwa raporty narysować, no ale niestety. Tutaj nie macie żadnych oczek dodatkowych, tych tak zwanych dla symetrii. Jest po prostu 17 oczek plus 2 oczka brzegowe. Tych dwóch oczek nigdy nie rysuję. To tyle. Zaraz to nagram na YouTube, to przełożę na Facebook i możecie zacząć jeszcze przed świętami swój projekt tym wzorem. Na razie Wam serdecznie dziękuję za uwagę. No i do usłyszenia w następnym moim wideo. Żegnam się z Wami, życząc miłego dnia. Do usłyszenia. Pa.